Ze względu na przedłużającą się ciepłą zimę tego roku musieliśmy poszukać śniegu gdzie indziej niż w Beskidzie Śląskim. Przyjechaliśmy dwieście dwadzieścia pięć kilometrów od Katowic, tu do Krynicy Zdroju, gdzie na Jaworzynie Krynickiej okazuje się jest biało. Gondola w ciągu siedmiu minut zawiezie nas na sam szczyt, na wysokość tysiąc sto czternaście metrów. No i spróbujmy, zobaczmy, jak to wygląda. Jesteśmy już w gondoli na Jaworzynę Krynicką. Czeka nas siedmiominutowa podróż. Gondola jedzie z prędkością pięciu metrów na sekundę i w ciągu godziny potrafi zabrać tysiąc sześćset narciarzy i snowboardzistów. To bardzo stara gondola, co prawda, bo ma już siedemnaście lat, ale całkiem sprawna, przyjemna. Nie kapie na głowę, nie marzniemy, jest bardzo przyjemnie i komfortowo. Po siedmiu minutach jazdy jesteśmy już na szczycie Jaworzyny Krynickiej na wysokości tysiąca stu czternastu metrów i stąd czynną czerwoną jedynką, której długość jest dwa tysiące sześćset metrów, o różnicy poziomu czterystu sześćdziesięciu metrów, spróbujemy zjechać na sam dół na tych oto nartach. Próba zjazdu z Jaworzyny Krynickiej powiodła się, choć warunki śniegowe miejscami były trudne. Spore obszary nartostrady były przetarte do ziemi i w tych miejscach utworzyły się ciemne plamy, które oczywiście trzeba było omijać. Śnieg w lepiej naśnieżonych miejscach rano był jeszcze dość zmrożony, ale z każdą godziną robił się miękki i grząski i warunki do jazdy zaczęły się pogarszać. Obecnie z całą pewnością trasa jest już zamknięta w oczekiwaniu na zapowiadane ochłodzenie.
Udało nam się w grudniu naśnieżyć sporą część stoków. No i ten śnieg jeszcze do, do dzisiaj jest, także narciarze mogą się nim cieszyć. No zależy nam na tym, aby, aby wiadomo, utrzymać go jak najdłużej, aczkolwiek nie mamy wpływu na, na aurę i, i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No może, może, może natura nam pomoże i niedługo spadnie upragniony śnieg.
Natura zwykle oddaje to, czego jeszcze nie dała, zgodnie z zasadą, że w przyrodzie nic nie ginie. Dowodem na to może być rozpoczynające się ochłodzenie, które daje nadzieję na wznowienie sztucznego naśnieżania.
W pierwszych dniach stycznia polskie góry opanowali nasi sąsiedzi ze wschodu, którzy w ten sposób spędzają u nas swoje prawosławne święta. Na Jaworzynie Krynickiej spotykamy narciarkę z Ukrainy.
U was dużo śniega?
A u was jest śnieg? U nas w Doniecku są tylko hałdy i nie ma gdzie jeździć na nartach.
У нас нет, у нас только терриконы в Донецке. Да.
Naprawdę?
<laughs> Поэтому приехали к вам.
No tak, i dlatego przyjechałam nigdzie indziej, tylko do was.
A jak wam нравится сюда w Krynicu?
Podoba ci się w Krynicy?
Нравится. Хороший город.
O tak, to bardzo ładne miasto. O rozmowę z polskimi narciarzami, jak się okazało, wcale nie było łatwo. Trafiła nam się jednak rodzina rodaków, ale bez nart. Przyjechali z Lublina.
Jak się odpoczywa?
No bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Bez nart?
Jeszcze w tym roku bez nart.
Akurat z dziećmi, małe dzieci jeszcze, jeszcze na nartach nie jeżdżą.
Czyli rodzinny wypad tak turystyczny, pieszy.
Tak.
Turystycznie, bardziej turystycznie, tak.
Pogoda trochę nie dopisuje, ale nie jest źle.
Nie jest zimno, jest fajnie, dla dzieci przyjemnie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Są i narciarze, którzy wydają się być bardzo rozbawieni.
Zdecyduje się pan zjechać?
E, tak.
A, a niech się pani zasłania nartami.
Na pewno.
Pan jest bardzo zdesperowany, pan jest bardzo zdesperowany, więc na pewno zjedzie.
Tak?
<laughs> Nawet po tym błocie.
To za pani przyzwoleniem i prośbą?
<laughs> E, tak, no. <laughs> Jak mamy później marudzić następne pół roku, że nie wyjeździł się na nartach, no to już niech zjeżdża.
Dla świętego spokoju.
<laughs> Dla świętego spokoju. <laughs>
A jak kondycja?
W porządku. Wczoraj potrenowałem w barze. <laughs> Przedwczoraj też tutaj na górze, także myślę, że dam radę.
W ośrodku narciarskim Jaworzyna Krynicka pomyślano również o dobrej strawie, o miejscu, gdzie można się ogrzać. Jestem w jednej z karczm, nazywa się Koliba. Trzeba się posilić po kilku zjazdach, żeby nabrać sił na popołudniowo-wieczorową jazdę. No to szybciutko kończę, bo mi stygnie, nie mam czasu mówić. Do zobaczenia.
Trwająca od dłuższego czasu wiosenna odmiana zimy nie daje złudzeń. O śniegu miłośnicy białego szaleństwa mogą teraz tylko marzyć, zwłaszcza w niższych górach. Wydaje się jednak, że teraz, po dłuższym okresie cieplejszej aury z temperaturami dochodzącymi do nawet plus osiem stopni, nikt nie mógł poradzić sobie z topniejącym śniegiem. Na Czantorii w Ustroniu wciąż bez zmian. W tym sezonie tylko kilka dni czynny był krótki dwustumetrowy odcinek trasy przy wyciągu Stokłosica. Teraz trzeba czekać na zimową aurę i zaczynać wszystko od początku. Podobnie jest w Wiśle na Soszowie, choć jeszcze tydzień temu można tam było szusować i to był jedyny czynny ośrodek narciarski w tym rejonie. Śnieg jeszcze leży na jednej trasie, ale jest rozmiękły i przez to grząski. W Nowej Osadzie Góra Wróblonki już tylko miejscami pokryta jest cienką warstwą topniejącego śniegu, a zdaniem gestorów początek tego sezonu jest całkowicie nieudany. Cieńków w Wiśle Malince również musiał się poddać. Mało tego, ośrodek był zmuszony odwołać Sylwestra na stoku ze względu na brak śniegu.
Naprzeciw ośrodek Klepki. Nic nowego oprócz kolei krzesełkowej, która nie może doczekać się inauguracji. W Szczyrku sytuacja jest analogiczna, choć po drodze na Białym Krzyżu na Przełęczy Salmopolskiej istnieje szansa na utrzymanie ruchu narciarskiego do przełomu tygodnia, kiedy ma nadejść ochłodzenie. I właśnie tu warto codziennie sprawdzać w internecie, jak rozwija się sytuacja na stoku. W ośrodku Czyrna Solisko tej zimy wyciągi jeszcze nie ruszyły i będzie trzeba na to poczekać dłużej. Nawet jeśli zrobiło się teraz chłodniej, a kolejne noce mają być mroźne do nawet minus dziewięciu stopni, to naśnieżanie tras musi potrwać co najmniej kilka nocy, nim będą nadawały się do jazdy. Na Skrzycznem, najwyższej górze Beskidu Śląskiego, też czekają na mróz i śnieg, ale aura jest wyjątkowo stanowcza. Najwyraźniej zimie wcale się nie spieszy, ale w końcu chyba przyjdzie. Na to właśnie liczą narciarze i snowboardziści.
No ale mamy taką wiosenną zimę. Mam nadzieję, że tak jak mówią meteorologiczne prognozy, podczas tego weekendu zrobi się znacznie chłodniej. Na piątek w Beskidach przewidywane jest zachmurzenie duże, słońca raczej nie zobaczymy, no i przyjdzie to ochłodzenie. Na wysokości ośmiuset metrów nawet temperatura może spaść do minus jednego stopnia nocami, w ciągu dnia do plus dwóch stopni. Przewidywane są opady śniegu z deszczem i śniegu, tam wyżej właśnie na wysokości ośmiuset metrów, a w dolinach nawet do plus trzech, plus pięciu stopni.